Cześć, witajcie w nowym vlogu. Ja właśnie się pomalowałam, jest sobota za 20 50. Ja muszę tylko coś zjeść i będę wychodziła do sklepu. Muszę jakieś podstawowe rzeczy kupić. Ostatnio mam, słuchajcie, wstręt do jedzenia i nie za bardzo mam pomysły, co tutaj by jeść, choćby na obiady. Także ze śniadaniami jest trochę prościej, natomiast obiady są takie trochę problematyczne, więc muszę zobaczyć. Mam halloumi, to chyba sobie dokupię jakąś, nie wiem, albo roszponkę, albo szpinak i zrobię sobie jakieś danie. Mam też szparagi, ostatnio kupiłam, także pierwszy raz w życiu będę jadła i chyba sobie zrobię właśnie dzisiaj na obiad, na dzisiaj i na jutro. No i taki jest ogólnie plan. Jest też podobno promocja w Rossmannie. Trochę to jest dla mnie dziwne, dlatego że słuchajcie, po pierwsze ciągle jest jakby tam ograniczona ilość osób wpuszczanych do sklepów. Poza tym jakoś tak cicho jest o tej promocji, więc nie wiem. Ja i tak idę do Rossmanna, bo muszę kupić sobie, wczoraj robiłam sobie paznokcie i okazało się, że nie mam takiego do zmiękczania skórek takiego preparatu, co jest dziwne, bo wydawało mi się, że mam ze dwa. Nie wiem, gdzie ja to posiałam, czy ja to komuś oddałam, bo nie używałam. W każdym razie źle się wycina te skórki, a niestety ja mam z tym problem i raz na tydzień muszę to zrobić, więc zawsze się potnę cała, jak nie zmiękczę, także muszę sobie właśnie ten preparat kupić i lakier do paznokci, dlatego mam specjalnie niepomalowane. Nóg nie ruszam, bo we wtorek idę do kosmetyczki, także zobaczymy, co wymyślę. Na ręce chcę kupić błękitny lakier, na pewno, i może jakiś taki bardzo ciemny, taki mega ciemny, bo ten z Eveline już jest do wywalenia, więc ja z Eveline nie będę kupowała, ponieważ one są, szybko robią się stare, po prostu. Ja miałam dwa razy ten taki ciemny, taki czekoladowy, chyba numer 33 albo 35, już nie pamiętam. I niestety on w błyskawicznym tempie zrobił się taki ciągnący, brzydki, jeden i drugi, więc już trzeciego nie kupię. Skupię się na jakiejś innej firmie, nie wiem, zobaczę. Może coś będzie z Miss Sporty, a może coś będzie, spróbuję sobie, jak będzie to na promce, to ile tam będzie kosztowało, pewnie grosze. Także to i w sumie, tak nie mam planów ogólnie, jeśli chodzi o inne zakupy. Może coś do brwi, aczkolwiek do brwi też mam produkty. Dzisiaj na przykład na brwiach mam kredkę z tą z Avonu. Akurat to nie jest ta. Gdzie ona jest? O tu. Soft Black. To jest kredka, którą ja kupuję od lat i w zasadzie ja mam takie fazy, bo ja raz lubię jaśniejsze brwi, raz ciemniejsze. I do mojej oprawy pasują takie ciemne, tylko że czasami mam wrażenie, że trochę przytłaczają mimo wszystko. Czasami chcę być przytłoczona, a czasami nie chcę. I to też zależy od tego, jaki w ogóle mam makijaż i od po prostu od dnia. Czasami sobie na Instagramie wyświetli mi się zdjęcie tej, jak ona się nazywa? Te siostry Pixie Chapman? One mają na nazwisko. I teraz ta jedna taka, co te makijaże robi, znaczy obydwie robią makijaże, ale ta chyba starsza. Nie wiem, no jest taka, <laughs> to dobra, nieważne. No to właśnie ta jedna, ona czasami, ona bardzo jasne brwi sobie robi, tylko że ona ma jaśniejsze włosy, ale jakoś tak to ładnie wygląda i właśnie czasami mam ochotę na taki totalny, taki naturalny look i wtedy właśnie te brwi robię sobie jaśniejsze i wtedy używam jakichś takich kredek typu O, to są te z Lovely. To jest, no one są oczywiście jasne dla mnie, trójka i dwójka. No to już w ogóle jest jasna, ale żeby gdzieś tam obrysować ten kontur zrobić, to jak najbardziej się nadają. I wtedy te brwi po całości wyglądają na trochę jaśniejsze, natomiast tym delikatnie sobie przyciemniam i taki jest efekt. Na to nałożyłam też ten z Eveline, ten korektor do brwi, ten, który Wam ostatnio pokazywałam. Nie wiem, czy tu jest jakiś w ogóle kolor tego? Pewnie jest, ale chyba nie widzę. Po prostu, poczekajcie. Korektor do brwi. Nie wiem, słuchajcie, czy to ma jakiś kolor. Ja Wam ostatnio mówiłam, że to ma jakiś kolor, bo... No dajcie żyć, no jak to tak bez... O, light. Light. No to tym light sobie przyciągnęłam, więc one są takie, mam wrażenie... Taki kolor. Że mam wrażenie, że one są takie idealne teraz. Takie trochę brązowe, trochę niebrązowe. No, także słuchajcie, może coś kupię, aczkolwiek tak nie wiem w sumie. Mam do brwi rzeczy też. A, i jeszcze na pewno muszę kupić pojemnik, taki dozownik na mydło, ponieważ ja często mam... Kupowałam mydła z Isany, nawet tutaj w kuchni jedno stoi, ale ostatnio kupiłam wkład Luxia, takie do wlewania, słuchajcie, jak pięknie pachnie, ale denerwuje mnie, że ta Luxia jest w tej Isanie, więc chyba sobie kupię jakiś taki pojemnik i będę cały czas przelewała do jednego pojemnika. I nie wiem, jak będę w Rossmannie, to zobaczę w Rossmannie, jak nie, to wejdę obok, jest Pepco i tam może sobie kupię. No, także to tyle, słuchajcie, także teraz uciekam, a idę się, znowu zobaczcie, jestem w opasce. Kurde, czemu te opaski mi się nie trzymają? Wy mi powiedzcie, czy wy macie też taki problem. Ta jest w ogóle taka śliska, ona jest kiedyś kupiona na AliExpress i w ogóle mi ucieka z włosów. Ja bardzo lubię te opaski, bo one dobrze się wygląda w takiej opasce. Zdecydowanie mi się wydaje, że lepiej niż takiej nakładanej, normalnej, chociaż ja lubię różne opaski ostatnimi czasy, jakoś tak dość często po domu noszę, no bo gdzie mam w tym chodzić w sumie, jak ja, no nie mam gdzie. Aczkolwiek ja taką bym jeszcze może i założyła na dwór, jakbym gdzieś wychodziła, tylko że no problem jest z tym, że ona mi zjeżdża. Jak w domu siedzę, się maluję, to ona jest fajna, bo sobie tutaj wszystko zbieram, moje baby hairy i jest okej, także no nie wiem, macie jakiś patent? Ja ostatnio sobie próbowałam gdzieś tutaj podczepić, ale jak tu zepnę na przykład, to to i tak za dużo mi nie da, a z kolei jak tu zepnę, no to jak w domu siedzę jest okej, ale jakbym tak wyszła, tak taki wieśniak bym wyglądała, słuchajcie, tutaj ze spinkami, także no nie wiem co z tym zrobić. Dobra, także dopijam moją kawę, jak zwykle w moim kubku, słuchajcie, piję z Ikei, dopijam moją kawę i zjem na szybko coś i lecę do sklepu. Ja właśnie wróciłam i jeszcze się nawet nie rozebrałam, bo tak pomyślałam, że pokażę Wam wszystkie moje zakupy. To będzie taki haul z siaty, ale pokażę Wam tak totalnie wszystko, co kupiłam dzisiaj. Mam tutaj Biedronkę, mam Pepco, mam Rossmanna i mam taki mój tutaj sklep lokalny, także kolejność będzie pewnie przypadkowa, bo wrzucałam jak leci do siat, także raczej tak nie będzie, że sklepami Wam będę pokazywała, chyba że się uda, no to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, pierwsza rzecz. Bardzo normalna, papier toaletowy, rumiankowy. Czasami kupuję właśnie ten papier w W Rossmannie, bo on ładnie pachnie. Nawet jak się postawi to opakowanie w łazience, to tak unosi się ten rumiankowy zapach, także całkiem spoko, ale wiem, że nie każdy lubi zapachowe papiery toaletowe, natomiast on jest też bardzo mocny, bo to są chyba 3 warstwy, jak się nie mylę, tak, i to jest 8 rolek. W Pepco jest nadal promocja minus 30% i wzięłam taką poduszkę. To jest taka poduszka na krzesło. Ja mam 3 krzesła, dwa tutaj, takie do siedzenia i jedno w małym pokoju do malowania tak naprawdę, bo ja często przy parapecie się kiedyś malowałam, teraz tutaj się maluję w dużym pokoju. Ale chyba muszę wrócić tam do malowania w sumie, nie wiem czemu to wszystko leży mi tutaj na stole. I pomyślałam sobie, że tam jest wszystko, bo te poduszki już są trochę takie nieciekawe, te z Ikei, bo one mają 4 lata. Poza tym one są takie brudno-szare i trochę ten kolor mi się nie podoba i tak pomyślałam, że akurat ten do małego pokoju będzie idealny, bo tam jest bardziej beżowo, więc ta poduszka jest naprawdę fajna i mięciutka. Wykonanie jest... Jakby tak się przyjrzeć, to tutaj wszystko muszę poucinać, bo tak zawiązali takie słupy, nie wygląda to jakoś super atrakcyjnie, ale wiecie co, ogólnie poduszka jest naprawdę ładna. Ona kosztowała w normalnej cenie dyszkę, a w promce dałam za nią 7 zł, także no powiedzcie sami, no wydaje mi się, że ekstra. Była jeszcze jedna taka, ale właśnie ja nie wzięłam, bo kurczę, tutaj do pokoju bardziej by mi pasowało jednokolorowa i były tam miodowe, więc pomyślę, nie wiem, czy jeszcze nie pójdę po miodowe, oczywiście nie dzisiaj. Mam tutaj wodę, jakąś taką. Nie wiem, co to jest za woda, ją kupiłam tutaj w lokalnym sklepie za 2 zł. 0 kalorii, pomarańcza, smak pomarańczowy, 100% naturalny, 0 cukru, słodzików, barwników, konserwantów. Nie wiem, zobaczymy, mam ochotę. Już miałam Pepsi w ręku, ale mówię, nie, kurde, co weekend kupuję Pepsi. I co, zacznę może, słuchajcie, od tych takich pierdół rosmanowo-pepkowych, bo mam to w jednej siatce, widzę, a w drugiej jest tylko Biedra, więc tak może to zrobimy. To sobie oprę tutaj, te zakupy, żeby mi się nie przewaliły. I dobra, zacznijmy od, widzę, Pepco. To jest taka szczotka do czesania. To jest co prawda do czesania niby psów i kotów, ale Franu się też tym będę czesała, znaczy postaram się. To jest taka zakładana na rękę. Frania ma po prostu jakiegoś bzika na punkcie szczotek. Jak ona widzi szczotkę, to ona od razu ucieka, bo ona wie, że będzie czesana, a nie wiem czemu, dlatego że ona lubi być drapana po plecach i tak dalej, a szczotka ją tak denerwuje, słuchajcie, że to jest niesamowite. I pomyślałam sobie, że jak takie coś założę na rękę, spróbuję zrobić takie podejście, jedno, drugie, trzecie, może się uda po prostu to jakby trochę zakamuflować tą rękawicę, żeby ona nie widziała, że ja coś mam w ręku i uda mi się może ją dzięki temu wyczesać, natomiast no nie wiem, ona jest takim dzikusem, jeżeli chodzi o takie rzeczy, że nie wiem, ale to było mega tanie, więc wzięłam na spróbowanie. To jest też takie milutkie, więc trochę chyba bardziej miłe niż ta szczotka właśnie taka jej specjalistyczna do wyczesywania tych kłaków. 4 złote, no to w promocji tam nie wiem ile, 2 z hakiem. Kupiłam też dozownik do mydła.
Do niczego mi pewnie nie będzie pasował, ale jest tak śliczny ten kolor, że stwierdziłam, że wezmę. Ja mam też czarno, chyba złoty czy czarno-biały taki pojemnik z Pepco do szczotki, na szczotki do zębów i na pasty. Więc kurczę, no mogłoby być do kompletu, ale z drugiej strony po co mi komplet? To jest też ładne, także ja mam szare kafelki, białe ściany, więc wydaje mi się, że to wszystko będzie ładnie wyglądało. Niestety nie było takiego pojemnika na właśnie szczotki, bo no wtedy bym może i zrobiła komplet, ale teraz skoro nie mam, no to będę sobie tłumaczyła, że po co mi komplet, właśnie tak jak powiedziałam. Normalna cena 7,99, więc ja kupiłam to za niecałe 5 zł? Bardzo mało. Także, a naprawdę jest ładny ten pojemnik. Wygląda jak taki kurde drogi pojemnik. W ogóle ta cena wyjściowa jest niska, moim zdaniem 8 zł. No i nie wiem, czy to jest wszystko z Pepco. Natomiast tak, tu mam gąbkę zwykłą z Rossmanna, z jakiejś tam firmy rossmannowskiej za złoty 99. Tak naprawdę wzięłam ją do smarowania samoopalacza, bo tymi rękawicami coś mi nie idzie, więc spróbuję i tak potem pomyślałam, że powinnam wziąć jeszcze jedną do mycia, no ale jak nie wyjdzie smarowanie samoopalacza, to najwyżej wtedy jak się dopierze oczywiście, to będę się nią myła po prostu. Wzięłam też pastę. Co jakiś czas w Rossmannie jak jest promocja, w zasadzie co każdą promocję jest inna w promocji z tej serii pasta. I to jest Expert On. Ja mam chyba tą kokosową? Taką mam jedną i też jest chyba, tylko że ja mam wybielającą chyba z tej firmy Expert On, tak mi się wydaje. I teraz w promocji była równowaga mikroflory bakteryjnej. Ochrona jamy ustnej w 7 obszarach. Ta pasta kosztuje około chyba 20 zł i jak jest w promocji, to jest po dyszkę. A ostatnio była chyba przeciwpróchnicza. Ja niestety się nie załapałam, bo była tylko jedna i moja siostra ją wzięła. Natomiast no ja miałam pasty, więc też jakby no nie ma problemu. Natomiast teraz jak była ta, to stwierdziłam, że wezmę, bo może być całkiem fajna. Mój telefon. Tutaj mam co? A, tu mam jeszcze teraz zakupy. No dobra, to też jeszcze z tego osiedlowego sklepu. Stopni estetycznym skórką. Usuwa skórki w 15 sekund. Produkt z Eveline. Niestety nie było nic innego. Powiem Wam szczerze, że nie chciałam brać Eveline. Jakoś tak ostatnio po tym takim dosmarowania skórek stwierdziłam, że coś mi tutaj nie gra. I no i chciałam inne, ale nie było, więc wzięłam ten, on kosztował 12 z hakiem. I zaraz sobie zrobię te paznokcie, dlatego że będę chciała pomalować i nie będę teraz kończyła tego vloga, bo właśnie jeszcze się Wam pokażę właśnie w pomalowanych paznokciach. Boże, gadam to samo cały czas. Dobra. Wkład do mydła. Wkład do mydła. <laughs> Wkład mydła. <laughs> Wkład do mydła. Dobra, kremowe mydło w płynie, taki zapas. O, zapas. Ja muszę powąchać, bo to jest niby słodki, zmysłowy zapach. Opakowanie uzupełniające i ono kosztowało chyba 2,50, bardzo mało. Luksja nie była w promocji, więc nie wzięłam, ale poczekajcie, muszę to powąchać. O, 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 o.
No dobra, spoko. Jakoś tam pachnie. Także, kurczę, ale polało mi się. W każdym razie, no mówię, te zapasy są dość tanie, więc ja sobie wleję do takiego dozownika i będzie sobie po prostu stało. Jezu, jaki to jest ładny kolor, zobaczcie. I będzie, taki fiolet lubię. No, podoba mi się, chociaż nie wiem, czy bym bluzce takiej chodziła, ale ogólnie podoba mi się takie dodatki, podobają mi się. Mam jeszcze matujące bibułki, były w promocji minus 55 i chyba za 3 tam z hakiem, więc wzięłam dwa opakowania. Zawsze zapominam używać, a powinnam, chociaż dzisiaj mam ładną buzię, dlatego że mimo tego, że było gorąco, miałam tą maskę, to i tak dobrze wygląda, no bo mam podkład Jandy, on jest tak fajny, że po prostu, że o, no właśnie tak wygląda. Ale nie kupuję, bo kupiłam inny, który wam pokażę, jak przyjdzie, natomiast no szkoda w sumie, bo mogłam sobie ten dokupić. A nie chcę magazynować, wiecie, tych rzeczy. Kupiłam sobie Dove, był w promocji, to jest Dove jakiś chyba nowy, kokosowy, wszystko ostatnio kokosowe. Tak nie mogłam za bardzo powąchać, zresztą maseczce się ciężko wącha. Nie ma teraz, znaczy dezodorantów i tak chyba nie było testerów, no ale dobra, nie można było powąchać. A to jest typowy kokosowy zapach. Bardzo ładny, muszę wam powiedzieć, za 6,99. Ja mam też w zapasie ten soft coś tam, taki różowy, ten mój ulubiony. Ale to nic, za 7 zł się opłaca, bo te dezodoranty mam wrażenie, że też podrożały teraz, więc w ogóle ładne ma opakowanie, zobaczcie. Takie zachęcające bardzo do używania. Mam też dwie rzeczy, słuchajcie, z nowej szafy Tołpy. Tam w tym Rossmannie jest tyle tych nowych szaf, jest Alterra, jest Dermacol, przynajmniej u mnie w tym dużym Rossmannie. O nie, nie teraz. No dobra, już jestem, moja mama dzwoniła. Słuchajcie, była też szafa Tołpy, była szafa Alterra, mówiłam, Dermacol, Tołpa, różne. W ogóle tych szaf było tyle, Wibo szafa, słuchajcie, jakiś w ogóle cały Rossmann w szafach różnych dziwnych. I właśnie z Tołpy wybrałam sobie dwie rzeczy, bardzo zachęcająco te rzeczy wyglądały. Ja z Tołpy nie wiem, czy kiedykolwiek coś miałam, nie przypominam sobie. Co do składów, to tak też nie wiem, czy one są jakieś super ekstra, to niby jest 96% składników pochodzenia naturalnego. Opakowanie eko, 100% vegan. I wzięłam sobie hydroserum ochronne do rąk i paznokci. Nawilża, poprawia wygląd dłoni i paznokci, natychmiast się wchłania. Bardzo fajnie to wygląda. I to ma taką pompeczkę i to było w przecenie z dyszki na 7 zł, 6,99, więc wzięłam sobie. Ja mam wszystko tak, słuchajcie, wysuszone. No już wam mówiłam, że jestem wiórem, po prostu nie wiem, co się dzieje w ogóle. I wzięłam sobie krem. Było też serum, ale stwierdziłam, że wezmę krem nawilżający, rozświetlenie, borówka i acerola. To tak wygląda. On był w promocji za 13 zł z 20, więc takie dosyć fajne te promki w sumie. Mówię, też mam suchą tą buzię i stwierdziłam, że ten krem niby ma być Właśnie nawilżający, działa antyoksydacyjnie, niweluje oznaki zmęczenia, może być stosowany jako baza pod makijaż, także nie wiem, za chwilę poczytam i zobaczę, czy to coś fajnego, czy nie. Ojej, jaki fajny słoiczek, zobaczcie, znaczy słoiczek no nie jest, to jest pudełko plastikowe. Wygląda jak słoik taki mały. Super, bardzo mi się podoba. No, opakowania są po prostu przepiękne, chyba najładniejsze ze wszystkich kremów, jakie stoją w Rossmannie. Naprawdę. Ostatnio zwracam na to uwagę bardzo i jeżeli chodzi o właśnie te, no przynajmniej nowe serie właśnie z tołpy, bo tam była jeszcze chyba różowa i jakaś jeszcze, to naprawdę wyglądają po prostu rewelacyjnie. Tak zachęcają do kupienia, że aż kupiłam. Mówiłam 13 zł ten krem. Kupiłam sobie też mydło Protex. Też mam zawsze, myję się, myję pędzle, myję buzię czasami. Cała się czasami myję, w ogóle uwielbiam. I to jest z witaminą E. Takiego jeszcze nie miałam. Było po złoty z hakiem, więc naprawdę mało. I słuchajcie, z pięknej całej promocji minus 55, oprócz tych bibułek matujących, które przed chwilą widzieliście, kupiłam jeszcze lakier i korektor. No nic nie brałam, nie wiem, zastanawiam się jeszcze nad tym podkładem właśnie Jandy, czego po prostu nie wziąć, bo nie dość, że ma kolor piękny, to jest super, się trzyma, no zobaczcie. Ale wzięłam sobie kamuflaż, dlatego że moje oczy wyglądają zdecydowanie lepiej niż jeszcze parę miesięcy temu i wy to zauważyliście. Oczywiście są dni, kiedy ja mam spuchnięte oczy, ale jest, słuchajcie, teraz czas alergii. Ja mam alergię chyba od 2 lat i ostatnio cały czas smarkam, swędzi mnie nos, kicham, ale co jest najgorsze, to to, że ja kaszlę. Ja mam w nocy taki kaszel i nad ranem, że mało się nie uduszę. Nie wiem, co to jest, nie wiem, na co ja mam tą alergię, nie robiłam testów i pewnie nie zrobię szybko, bo ja tak właśnie mam. Także nie wiem na co, ale to jest coś strasznego i właśnie puchną mi oczy. I to akurat teraz, no to ja mam pielęgnację tą samą, co miałam. Dopóki się alergia u mnie nie zaczęła, to było wszystko ok. Niestety teraz muszę jakoś to przeżyć. I wziąłem coś bardziej kamuflującego. Ja, jak wiecie, mam te z Eveline, jest kamuflaż i mam taki specjalny pod oczy korektor. I one są ok, ale ja już ich nie mam nie wiadomo ile w tych opakowaniach, więc stwierdziłam, że za 7 zł, ja pamiętam go bardzo dobrze, w sensie ten kamuflaż, on był fajny, więc go wzięłam. Natomiast ja nie wiem, jaki ja miałam kolor. To jest kolor Vanilla 04 i nie wiem, tam nie było testerów, no bo tak jak wspomniałam już wcześniej, nie można na razie nic próbować, wąchać, smarować, więc nie wiem, mi się coś świta, że ja miałam 02, ale nie wiem, Sand chyba jest 02. Teraz miałam 04, bo jestem też trochę opalona, więc mam nadzieję, że te kolory lecą po kolei. A zresztą wanila kojarzy się z czymś żółtym, więc no mam nadzieję, że na takie różne zasienienia, że to będzie po prostu ok. I wzięłam niebieski lakier, także patrzcie, jaki piękny. To jest taki właśnie niebieski, jak chciałam. Nie wiem, jak ja się w tym będę czuła, bo pamiętacie, kiedy chciałam fioletowy i też miałam nim raz pomalowane paznokcie, natomiast ten jest jakiś taki ładny. Były dwa niebieskie. Jeden był bardziej niebieski, a ten jest niebieski z takimi drobinkami. On się tak mieni cały. Ja nie wiem, czy wy to tutaj zauważycie. Wygląda fajnie. I to jest numer Miss Sporty, numer 600.
Zrobię te skórki, zaraz sobie usiądę, bo mam takie natchnienie teraz właśnie na robienie takich rzeczy, bo nic innego nie mam w sumie, mam posprzątane, także raczej nie będę tutaj, chociaż trochę kurze bym może starła, ale ogólnie no, jak zrobię to, co mam zrobić, się przebiorę, to właśnie będę sobie malowała tym lakierem i pokażę Wam te paznokcie. On kosztował 3 z hakiem, tak mi się wydaje. Tu mam jakieś jeszcze, zobaczcie, zakupy. Jogurt naturalny. Pomidory krojone w sosie pomidorowym z cebulką. Były w promce, słuchajcie, 99 groszy, więc wzięłam. Tutaj mam podudzia z kurczaka, takie do usmażenia. Rzadko kupuję takie rzeczy, ale już drugi raz kupiłam. Mam jedne zamrożone, teraz wzięłam drugie, to jest takie w ogóle jakieś dziwnie tanie. I mam tutaj w plasterkach ser i jakieś coś z kurczaka takie do jedzenia. Także to. I jeszcze mam zakupy z Biedry, tylko nie wiem gdzie. Tu. W Biedronce kupiłam książkę, słuchajcie, faktycznie wygrzebałam jakieś tam książki za 9 zł, 9,99 i kupiłam też jedną z tych, które były polecane na mojej stronie, Prosektorium i Medycyna Sądowa i tamte inne. Profil mordercy. Profil mordercy, a co chciałam powiedzieć? A, lektura obowiązkowa dla fanów Trupiej Farmy i Mindhuntera? Nie wiem, co to jest. W każdym razie książka kosztowała dyszkę, jest taka dość gruba, dlatego że jest mała, bo jak normalnie kupujecie, te książki są większe, ja mam wrażenie, a tu jest taka, wiecie, <laughs> wersja mini. No i trochę tak, kurde, ja nie lubię takich czytać, bo tu już nie jest jak dla dzieci, tylko to jest tak, widzicie, napisane takimi małymi literami. Natomiast, no zobaczymy. Moja siostra wzięła inną książkę, coś tam niewyjaśnione, o jakichś dziwnych historiach do dzisiaj niewyjaśnionych, które miały miejsce na świecie ogólnie. I ja wzięłam tą, ona tamtą i potem jak przeczytamy, to się wymienimy. Także fajnie, że ta książka była. Tak mam już teraz, widzicie, 3 czy 4 do czytania, bo mam jeszcze Wojciecha Chmielarza jedną, Rana. Także mam co czytać na najbliższe miesiące. Tutaj mam winogrona. O, baton Bounty. Zjadłam jednego, drugi mi został i wcale nie mam na niego ochoty. Paluszki. Nie wiem, co ja z tymi paluszkami. Słuchajcie, ostatnio je zawsze kupuję, jak tam jestem. Szpinak. Bo będę robiła sobie też paragi dzisiaj na obiad. Chleb tostowy. Też nie miałam 100 lat, słuchajcie, jakieś naprawdę zakupy dziwne, bo tak rzadko jem tosty w sumie. Co ja tutaj mam? Chleb, bo nie chciało mi się, słuchajcie, stać do piekarni i wzięłam niestety w Biedronce, bo w piekarni była taka kolejka, tak żeby do poniedziałku. Ja najwyżej w poniedziałek sobie po prostu w tej piekarni kupię nowy. No i ostatni zakup, 2 piwa. O, takie, dwuprocentowe, Shandy Lemon. Także takie dwuprocentowe na po prostu na ochłodę, ale teraz to nawet nie na ochłodę, bo teraz jest zimno. Nie będę ich chyba dzisiaj piła, bo mi się nie chce. Po prostu niech sobie stoją. One były po 2,50, więc czemu nie? Także słuchajcie, to są całe zakupy moje. Tak jak Wam wspomniałam, ja dzisiaj ogólnie muszę, w ten weekend plan jest taki, że mam jedną osobę do strzyżenia i w sumie, ale chyba jutro. Dzisiaj mam chyba gości w popołudniu. Właśnie nie wiem, muszę to wszystko, słuchajcie, pouzgadniać i No i tyle. Trochę kurze zetrę, przebiorę się teraz. Zrobię te paznokcie i jeszcze się właśnie z Wami na chwilę połączę, żeby pokazać Wam, jak ten lakier wygląda i przede wszystkim pochowam te zakupy, zanim mi się to wszystko tutaj poroztapia, szczególnie to mięso tak leży tutaj na wersalce, a i pranie muszę wstawić, także to są takie rzeczy priorytetowe na dzisiaj, więc słuchajcie, uciekam teraz i do zobaczenia za pewnie jakieś 2-3 godzinki. Muszę Wam powiedzieć, że niebieskość tego lakieru mnie po prostu powaliła, bo lakier wygląda tak. Ja nie wiem, czemu ja znowu się spodziewałam trochę innego odcienia, w sensie bardziej takiego pastelowego, bo to nie jest... W tym opakowaniu mi się wydawało, że on właśnie jest pastelowy, tylko wiecie co jest najbardziej zgubne w tym wszystkim? Że oglądacie lakiery w sklepie, gdzie jest mnóstwo lakierów i tam było kilka odcieni niebieskiego i faktycznie przy tych wszystkich innych odcieniach ten wyglądał dość blado i jasno, natomiast <laughs> jak zapomalowałam paznokcie, to już jak się okazuje nie jest taki jasny i blady, ale muszę Wam powiedzieć, że podobają mi się te paznokcie. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, natomiast ja raczej nie noszę kolorowych paznokci. Swego czasu tylko czerwień, czerwień, czerwień wałkowałam. Teraz nie miałam już 100 lat czerwieni i wcale za nią nie tęsknię. Mam też takie fazy, że noszę nude albo bardzo ciemne czekoladowe lakiery i takiego nie miałam dawno. Nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle taki miałam, ale bardzo mi się podoba. Nogi sobie chyba zrobię, jak będę u kosmetyczki znowu na ten czekoladowy brąz, bo też chciałam na początku właśnie błękitny, ale nie, jednak sobie zrobię te moje czekoladowe, bo one do wszystkiego pasują i tak ładnie się będą odbijały, ale ten jest ekstra, słuchajcie. Maluje się nawet prosto, nie było jakieś to skomplikowane to malowanie, także zobaczymy, jak on się będzie w ogóle utrzymywał. Nałożyłam sobie ten top coat z Golden Rose na ten lakier, także ten, który wcześniej miałam, to jest, no nie wiem, top coat po prostu się nazywa. I jeszcze Wam powiem dwa słowa odnośnie tego, no znowu Wam tyłem pokazałam, tego preparatu na skórki, dlatego że użyłam go, bo też sobie zrobiłam, bo w sumie jest godzina po 14, ja już zrobiłam wszystko, co miałam zrobić, teraz sobie siedzę, oglądam filmiki i co? I tyle. I zaraz będę sobie muzy słuchała. Natomiast właśnie, robiłam w międzyczasie te paznokcie i nałożyłam ten preparat i powiem Wam, że on jest naprawdę bardzo dobry. Ja go już chyba wcześniej miałam, no bo tak mi coś się to opakowanie kojarzy. I faktycznie nakładacie i dosłownie 15 sekund i możecie sobie te skórki odsunąć. Tutaj to miejsce przy, no znaczy wiecie, no tutaj to jest, no te skórki, no, robią się bardzo miękkie i nie ma żadnego problemu z odsuwaniem ich, tylko że weźcie pod uwagę to, że on jest bardzo mocny, ten środek, ten preparat i ja jak miałam takie zacięcia tutaj po bokach, no bo ja czasami jak nie mam tych cążek przy sobie, to sobie pociągnę skórkę albo coś, niestety mam taki głupi jakiś nawyk, że tak robię. Nie poczekam jeszcze na przykład godzinę, jak jestem w pracy, żeby iść do domu i to uciąć, tylko po prostu tak sobie czasami pociągnę zębami, wiecie jak jest. I niestety to w tych miejscach mnie bardzo szczypało, więc na to musicie zwrócić uwagę, ale ogólnie jest bardzo dobry.
I starczy na pewno na długo, bo to jest taki niby mały, wiecie, o 12 ml, niby taka mała tubeczka, no ale ile tego nakładacie, także też nie robicie tego codziennie, więc całkiem spoko produkt, więc dobra. Ja teraz jeszcze tak sobie pomyślałam, że może nałożę sobie samoopalacz na nogi, w sumie może zdążę, bo jest 14 do tej 20, może bym sobie pochodziła, mam tą gąbkę tu otworzyłam, więc może i bym sobie posmarowała te nogi w sumie. Może to dobry pomysł. Także słuchajcie, uciekam, w ogóle założyłam bluzę, bo mi się zimno zrobiło, zmieniłam też opaskę, bo jakaś inna leżała, w to sobie ją wzięłam w łazience. No, uciekam w takim razie już teraz, będę kończyła tego vloga. Widzicie, cały vlog to był tak naprawdę haul. W sumie nie miałam takiego zamiaru, tak na spontanie jakoś to wyszło, ale może i fajnie, w sumie dawno takiego filmiku nie było, a wy kiedyś często pytałyście mnie o takie właśnie zakupy moje, także żegnam się z wami. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną i tym razem zapraszam standardowo do kciukowania, do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, zapraszam was na mojego Instagrama i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym vlogu.